Cześć, witam w kolejnym filmie na temat drzwi loftowych. Jeżeli to oglądasz, to temat drzwi loftowych jest dla Ciebie interesujący. Zasubskrybuj zatem ten kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco otrzymywał wiadomości o nowościach na kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć na często zadawane przez Was pytanie, yy, które brzmi: ile trwa produkcja drzwi loftowych. Podsumowując, terminy oczekiwania na produkcję drzwi loftowych są różne i wahają się od ośmiu do szesnastu tygodni. Powiem więcej o tym, ile to trwa i jak przebiega taki proces. Jeżeli chodzi o zamówienie drzwi loftowych na zamówienie, czyli wykonanych na wymiar, to w większości firm w Polsce wygląda to podobnie. Mamy kilka etapów. Etap wyceny, etap zamówienia, etap projektowania, etap produkcji i etap wysyłki czy tam dostawy. Każdy z tych etapów trwa określony czas, a jego długość także zależy od tego, jakie tempo narzuca zamawiający. Etap wyceny to ten czas, który poświęcasz na wybór najlepszej dla Ciebie oferty. Wysyłasz zapytanie do różnych firm, korespondujesz z tymi firmami, doprecyzowujesz, jak mają finalnie wyglądać Twoje drzwi. Na tym etapie może pojawić się sporo pytań. Jeżeli nie przychodzisz do firmy z gotowym projektem od architekta, może się okazać, że jest sporo, sporo kwestii, które trzeba omówić, poprawić. Być może trzeba wprowadzić też jakieś poprawki do projektu, tak aby ta wycena była jak najbardziej rzetelna. Jeżeli wygląd i projekt drzwi masz przegadany i ustalony z architektem, to etap wyceny będzie trwał w różnych firmach od jednego do trzech dni. Jeżeli nie jesteś pewien rozwiązań, jakie chcesz zastosować i zdajesz się na doradztwo producenta, no to ten etap może potrwać około tygodnia, czasami nawet dwóch. Dużo zależy od, tak jak powiedziałem, tempa, jakie narzuca zamawiający, jak szybko odpowiadasz na pytania i jak dobrze się odnajdujesz w tych zagadnieniach. Etap wyceny powinien zakończyć się ofertą na sprecyzowany z doradcą projekt drzwi. Kolejnym etapem po etapie wyceny jest etap zamówienia. Na tym etapie producent przygotowuje dla Ciebie wszystkie dokumenty, przesyła Ci umowę, no i to się zazwyczaj kończy podpisaniem takiej umowy i wpłatą zaliczki. Większość firm na tym etapie przedstawia przygotowane przez siebie wzory, dlatego w zależności od tego, jak długo będziesz je analizował, na ten etap można przewidzieć, myślę, że około tygodnia. Kolejnym etapem jest etap projektowania. Na tym etapie projektanci firmy, w której zamawiasz drzwi, przygotują dla Ciebie rysunki drzwi. Na tym etapie wykonawca przedstawi Ci finalny projekt drzwi do zatwierdzenia. To zatwierdzenie jest istotne, ponieważ od tego momentu drzwi trafią do kolejki na produkcję i w większości firm nie będzie już możliwości na to, aby wprowadzać do projektu zmiany. Ten etap oczywiście może się trochę wydłużyć, jeżeli w ostatniej chwili znajdziecie jeszcze jakieś poprawki lub modyfikacje, natomiast przeciętnie nie powinien trwać dłużej niż tydzień, dwa. Etap projektowania kończy się Twoją akceptacją rysunków i tak jak mówiłem wcześniej, takie rysunki trafiają do kolejki na produkcję i nie ma już możliwości, aby wprowadzać jakiekolwiek zmiany. Po etapie projektowania drzwi trafiają na produkcję. Etap produkcji w zależności Od tego, jak długą dana firma ma kolejkę, trwa w Polsce przeciętnie od ośmiu do szesnastu tygodni. Najkrótsze terminy, jakie udaje nam się spotkać, analizując naszą konkurencję, to sześć osiem tygodni. Sama produkcja drzwi nie zajmuje długo czasu. Na przykład w naszej firmie, w Icon Loft, wyprodukowanie zestawu podwójnych drzwi zajmuje nam około pięciu do sześciu godzin. Czas oczekiwania na produkcję, ten czynnik, który wpływa na to, że czekasz osiem szesnaście tygodni, wynika z tego, jaka jest kolejka w danym momencie zamówień. Zamówienia są przyjmowane w kolejności ich wpływania i ta kolejka jest realizowana, zamówienia są realizowane jedno po drugim. W większości firm możesz zamówić drzwi także z opcją dostawy. Zależnie od tego, czy będzie to transport własny tej firmy, czy transport zewnętrzną firmą transportową, zajmuje on także trochę czasu. Z naszego doświadczenia, od momentu, kiedy informujemy Cię o tym, że drzwi są gotowe, do momentu, kiedy dostaniesz je do siebie, trwa to około tygodnia. Na czas dostawy wpływa także oczywiście odległość od miejsca, w którym są produkowane drzwi. Dla wysyłek zagranicznych sam transport potrafi trwać dwa do trzech dni w Europie. Jeżeli chodzi o wysyłki zamorskie do Stanów lub w jakieś inne odległe miejsca na świecie, to ten czas się potrafi wydłużyć nawet do paru tygodni. Przy wysyłkach na terenie Unii Europejskiej nie ma to wielkiego znaczenia, natomiast przy wysyłkach poza strefę Schengen, a także do Stanów i dalej, należy wziąć pod uwagę czas potrzebny na dokonanie odprawy celnej i na załatwienie i ogarnięcie wszystkich dokumentów potrzebnych do takiej oprawy. Podsumowując, terminy oczekiwania na produkcję drzwi loftowych są różne i wahają się od ośmiu do szesnastu tygodni. Do tego czasu należy doliczyć czas przed złożeniem zamówienia, który zajmie Ci wykonanie wyceny, przygotowanie projektu i złożenie zamówienia. Na końcu trzeba pamiętać o tym jednym dodatkowym tygodniu na dostawę. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie, ile trwa zamówienie drzwi loftowych. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli jesteś ciekaw, ile takie drzwi mogłyby kosztować, to koniecznie zajrzyj do naszego filmu na ten temat. Pamiętaj także o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata drzwi loftowych. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.